Zgadnijcie co? Brawo! Znowu zatrzymała mnie policja. To ja nie wiem, o co chodzi. Czy oni szukają na mnie haka? Czy ja komuś podpadłam? Czy, no nie wiem, coś jest nie tak z moją twarzą? Cześć dobrzy ludzie, witam Was na pierwszym tygodniowym vlogu na moim kanale. Jaram się jak kościoły za czasów wikingów. Właśnie wybieram się na spotkanie, gdyż postanowiłam w moim życiu teraz położyć większy nacisk na relacje międzyludzkie, bo chyba obok zdrowia nie ma niczego ważniejszego w naszym życiu niż właśnie relacje, a ja w tym kontekście jestem absolutnie beznadziejna. No ale pragnę to zmienić, więc właśnie wybieram się, aby z kimś zobaczyć na bulwarze nadwiślanym, a później wybierzemy się do takiej przepięknej kawiarni w Tczewie, która, wyobraźcie sobie, znajduje się w XVI-wiecznej piwnicy.
Boy, you know you make me float, float.
Ja już po spotkaniu postanowiłam zostać jeszcze trochę na bulwarze i nacieszyć się pięknym, wiosennym dniem. Spójrzcie tylko na to arcydzieło sztuki konstruktorskiej, czyli most Tczewski. Niewątpliwy atut naszego miasta. A tam w oddali, nie wiem czy to słyszycie, ale jest gruba biba, wesołe miasteczko w genialnej oprawie muzycznej, no po prostu najlepszych utworów muzyki rozrywkowej. Brakuje tylko kiełbasy, piwka, ale dzisiaj wieczorem jestem tam. No, a póki co to lecę do firmy. Oprócz zajmowania się kwestiami związanymi z pracą, to zamierzam zrobić podsumowanie kwietnia i plany na maj. Myślę, że się też z nimi podzielę. Do usłyszenia. Mamy już sobotę, 29 kwietnia. Ja Wam oczywiście nie powiedziałam, że wczoraj był piątek 28 kwietnia. Taka ze mnie vlogerka jak z koziej dupy trąbka. W każdym razie chciałabym Wam opowiedzieć o historii, która mnie dzisiaj spotkała, no bo fakt, to było dzisiaj, bo po północy. A mianowicie, kończę pracę krótko przed 12, wsiadam w samochód i kulturalnie sobie jadę do domu. W pewnym momencie zorientowałam się, że śledzi mnie policja. Jechali za mną przez pół miasta. W jakim celu? Może po to, aby podziwiać moją wspaniałą technikę jazdy, a może po to, aby mnie na czymś złapać? Nie oceniam. W każdym razie byłam bardzo ostrożna, jechałam wolno. Kiedy zobaczyłam, że pieszy zbliża się do pasów, będąc 10 kilometrów od tych pasów, to oczywiście się zatrzymałam i pozwoliłam panu przejść, łącznie z tym, że koniuszek jego stópeczki oderwał się od jezdni. Dopiero wówczas, mając pewność, że pieszy z powrotem nie wtargnie na pasy, to <laughs> ruszałam.
Nieważne. W pewnym momencie włączyli koguty. Był to dla mnie jasny sygnał, że mam zjechać, co też uczyniłam. No i co? Zaczęło się trzepanie mojego samochodu. Sprawdzanie dokumentów, przebiegu, tego, tamtego, śmego. Serio? W głowie mi się to nie mieści, że można praworządną obywatelkę, nie mając w ogóle cienia podejrzeń co do tego, że mogła uczynić przestępstwo albo chociażby wykroczenie, zatrzymywać w środku nocy. Jakiś obcy mężczyzna ma prawo tak bardzo ingerować w moją, no jakby to nie ująć, prywatność. Wiem, że to jest taki trochę vibe, jak to policeman przeszukuje mnie i tak dalej. <laughs> No ale sami powiedzcie, ja jestem wolnym człowiekiem, a to jest obcy dziad, którym ma czelność mnie w jakikolwiek sposób niepokoić. Nie dość, że kończę robotę po nocach, odprowadzam podatki, żeby utrzymywać tę instytucję i ten śmieszny w ogóle system, to jeszcze takie jaja. No było bardzo nieprzyjemnie. Ja oczywiście no, zacisnęłam zęby, bo zdarzyło mi się już podskakiwać do systemu i no, kończyło się to dla mnie źle. No ja myślę, że te straty finansowe to już no to jest wiele tysięcy złotych. Ostatni raz jak miałam swój wyskok, to było <laughs> no myślę, że około 10 tysięcy, nie mówiąc już o no, nieprzyjemnościach, o nakładach pracy i tak dalej, długo by opowiadać, więc ja wiem, że występując tak jawnie przeciwko systemowi się nic nie wskóra, że oni są w stanie cię zniszczyć, bo prawo nie działa na twoją korzyść. Prawo owszem jest jednolite, ale jego interpretacje tak różne, no i też działające wstecz, długo by mówić. <laughs> Więc potem, jak zostałam wymęczona w środku nocy przez tego policjanta, drugi siedział w samochodzie i tam sprawdzał. W ogóle na przykład ten pan wziął mój dowód osobisty. A jaką ja mam pewność, że on, nie wiem, nie wykorzysta moich danych w jakiś sposób? Ja mu w ogóle nie ufam. Ja bardziej ufam seksboyowi z Tindera, że się ze mną <laughs> ożeni, niż policjantowi, który mnie sprawdza. No i na sam koniec mówię do pana, bo oczywiście nie mogłam sobie odpuścić, że to jest dla mnie wspaniałe doświadczenie, unaoczniające mi, jak bardzo bezpiecznie jest w naszym państwie, skoro panowie funkcjonariusze mają czas, aby zajmować się takiego typu sprawami. No, pan, jak zrozumiał ironię, bo to chwilę mu zajęło, to <laughs> powiedział do mnie, że to jest jego praca. W ogóle świetny argument, praca. A moją pracą jest stręczycielstwo. No i co, podskoczysz mi? No, ja mówię, że w takim razie bardzo potrzebna, z tego, co zdążyłam zauważyć. No w ogóle Ja rozumiem, że raz na milion przypadków taka rutynowa kontrola wykaże jakieś poważne przestępstwo, typu ola Boga, że ktoś ma gran marihuany, co zostanie odtrąbione po prostu jako wielki sukces policji w walce z przestępczością. No ale na Boga, to nie jest argument po to, aby utrudniać życie innym obywatelom. Nie, no ja jestem po prostu zdegustowana. O. I wybaczcie mi tą żółć, ale wiecie, że jestem bardzo antysystemowa. <laughs> To chyba nie jest dla nikogo niespodzianką. No i panowie funkcjonariusze w ogóle przerwali mi słuchanie znakomitego podcastu Wolności w remoncie. Jeżeli nie znacie, to zachęcam do tego. Akurat to był odcinek poświęcony polityce Niemiec dotyczącej państw no, środkowej i wschodniej Europy, oczywiście z kwestią Rosji w tle. No, to tyle. Do później. Jeszcze tytułem uzupełnienia, gdyby ktoś z Was czuł się urażony faktem, iż śmiem krytykować modus operandi policji, to pragnę nadmienić, że nie miałabym absolutnie nic przeciwko, gdyby panowie policjanci zamiast nękać obywatelki po nocach, zajęli się na przykład palącą problematyką korupcji w naszym kraju. Czy to nie jest problem? Hmm? Tak się zdenerwowałam tą całą sytuacją, że musiałam pójść i kupić sobie krówki, oczywiście wegańskie, a miałam nie jeść cukru i nie wydawać hajsu na głupoty. No i widzicie? No i sami powiedzcie, czy ja nie jestem ofiarą systemu? Mamy niedzielę, 30 kwietnia. Ja właśnie wybieram się na spacer do lasu i jestem z tego tytułu przeszczęśliwa. Las to jest mój prawdziwy dom. No i ja w ogóle czuję się niesamowicie silnie związana z naturą. Moja ekscytacja, którą teraz pewnie widzicie, wynika też z faktu, że kilka dni temu nieopodal mojego domu zobaczyłam ślady wilka. No to dla mnie powód do ogromnej radości, że populacja tych wspaniałych zwierząt się odradza w naszym kraju. Wokół wilków narosło bardzo dużo krzywdzących mitów, które no mam nadzieję, że po części obalę, będąc z wami już w tym lesie. A tymczasem, zanim tam dotrę, to chciałabym wam pokazać, uwaga, wiecie co to jest? Magiczny eliksir. W jego skład wchodzi kurkuma, pieprz i cynamon. <laughs> Pewnie część z was już w tym momencie ma taki odruch, no, cofania.
Ale nie jest to aż tak złe, chociaż z drugiej strony nie czarujmy się, no. Najpyszniejszy deser świata to też nie jest, ale posiada bardzo dużo cennych składników odżywczych. Między innymi działa przeciwzapalnie, antyoksydacyjnie i tak dalej. No i warto mieć też na uwadze, że czarny pieprz może zwiększyć wchłanianie kurkuminy nawet o 2000 razy. Nie wiem, czy to prawda, ale coś jest z pewnością na rzeczy, wobec tego polecam Wam. Można do tego też dodawać sok z cytryny, imbir, no i tak w ogóle modyfikować ten eliksir zgodnie ze swoimi upodobaniami. No to co? Zdrówko! Kontynuując temat wilków, to warto czerpać wiedzę na ich temat z dzieł bardziej fachowych niż chociażby Czerwony Kapturek. Od czasu zakończenia II wojny światowej nie odnotowano ani jednego przypadku zagryzienia człowieka przez wilka, co innego, jeżeli chodzi o postrzelenie człowieka przez myśliwego. Wobec powyższego, no tutaj już możemy się zastanawiać, kto jest bardziej niebezpieczny. Wilki w kulturze często były takim straszakiem stosowanym dla dzieci, żeby one nie zapuszczały się w las i nie narażały tym samym na niebezpieczeństwo. A dzisiaj wydaje mi się, że funkcjonuje jakaś dziwna propaganda związana z tym tematem. Czemu służąca? No, nie chciałabym tutaj tworzyć teorii spiskowych, ale mam wrażenie, że chodzi o to, aby w społeczeństwie istniało przyzwolenie na odstrzał wilków dokonywany przez myśliwych. Moi drodzy, wilki z własnej woli nie zbliżają się do ludzi i do siedlisk ludzkich. Natomiast jeżeli już zdarzyłaby się taka sytuacja, w której spotkalibyśmy wilka, to błagam Was, pod żadnym pozorem nie odwracajcie się i nie uciekajcie, bo jak wilk zobaczy taką strzałę, to od razu uruchomią się w nim instynkty drapieżnika, no i podąży za nami. Najlepiej jest patrzeć mu w oczy, klaskać, głośno się zachowywać i powoli wycofywać. Także, moi drodzy, myślę, że <laughs> nie macie powodów do obaw. No i w sytuacji konfrontacji właśnie unikać za wszelką cenę jakichś takich dziwnych odruchów, które mogłyby budzić instynkty. Innymi słowy, zachowujcie się dokładnie w ten sposób, jakbyście się spotkali z jakimś troglodytą na Marszu Niepodległości. Z tym, że wilk pewnie jest no, bardziej inteligentny.
Moi drodzy, spójrzcie tylko na ten przepiękny, cudowny, kwiatowo-owocowo-warzywny ogródek. Przyznam Wam, że w moim systemie wartości fakt, iż mogę cieszyć się naturą, czystym powietrzem, przestrzenią, spokojem, jest formą najwyższego luksusu. Zmierzamy teraz w kierunku mojego jarmużu. Pewnie doskonale wiecie, że jarmuż jest jednym z superfoods, czyli żywnością szczególnie bogatą w mikroelementy. Stanowi też nieodłączny element moich smoothies. Dzień dobry, chciałam Wam pokazać, jak wygląda moje śniadanie w 8 na 10 przypadków. I tutaj mamy banan, jarmuż, siemię lniane, orzech laskowy, mrożone jagody, białko wegańskie i superfoods. Tadam!
You know you make me float, float. Boy, you really get me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you serve me on a regular. Boy, need to tie this rope.
Zamiast na pochód pierwszomajowy wybrałam się do sadu i uważam, że to był bardzo mądry wybór. Co więcej, gdyby politycy, którzy budują swój elektorat wokół obietnic socjalnych, również poszli do sadu i dla odmiany zajęli się jakąś uczciwą robotą, to myślę, że świat byłby dużo lepszym miejscem. Niebawem wybieram się do kina na film Jezioro Słone. Z tego, co wywnioskowałam po krótkim opisie, jest to produkcja traktująca o życiu emocjonalno-seksualnym dojrzałej kobiety. Bardzo mnie to interesuje, tym bardziej, że ta tematyka często jest pomijana w środkach masowego przekazu, a kobiety dojrzałe niejednokrotnie niestety traktowane jak niemal przeźroczyste. Ja już po projekcji filmu Jezioro Słone w reżyserii Katarzyny Rosłaniec powiem Wam, że to dzieło jest wyśmienite. Traktuje o psychice osób dojrzałych po 60. roku życia, o ich marzeniach, tęsknotach, obawach, pożądaniach. Bardzo ważny, ujmujący i przy tym niesamowicie ciekawy. Myślę, że na pewno jeszcze kiedyś do niego wrócę. Zgadnijcie co? Brawo! Znowu zatrzymała mnie policja, tym razem na mieście. Panowie podeszli do mnie i zapytali, co ja tu robię. Egzystuję? Ja nie wiem, może ten zamortyzm poszedł już tak daleko, że nawet to jest zakazane.
No ja jak berety, ja nie wiem, o co chodzi, czy oni szukają na mnie haka, czy ja komuś podpadłam, czy no nie wiem, coś jest nie tak z moją twarzą. W każdym razie błagam, drodzy subskrybenci, wysyłajcie mi jakieś wegańskie żarcie do więzienia. Hej, hej, nastał 2 maj i witam Was w moim królestwie. Dzisiaj jestem w pracy, mam właśnie przerwę pomiędzy klientami. Zaraz o 19 spodziewam się 3 grup i później na 20:30 jeszcze 2. No chyba że coś ulegnie zmianie, bo wiecie, w tego typu działalności sytuacja jest bardzo dynamiczna. Chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj opublikowałam nowy post na moim koncie na Instagramie, który w głównej mierze traktuje o książce Esencjalista, którą czytałam niedawno, zresztą wspominam o niej w podsumowaniu poprzednich miesięcy. Gdybym miała z tej lektury wyłuskać jedną myśl przewodnią, to sprowadziłabym ją do formuły, zgodnie z którą jeżeli nie jesteś do czegoś w 100% przekonana, przekonany, to prawdopodobnie nie powinnaś, nie powinieneś robić na to miejsca w swoim życiu. Ta przestrzeń jest bezcenna. Powiem Wam, że myśl ta sprawia, że czujemy się bardziej wyzwoleni, ponieważ nie musimy się już borykać w tak dużym stopniu z męczącymi dylematami i zmagać z poczuciem straty czasu i energii, zwłaszcza w świecie, który jest tak niesłychanie przebodźcowany i w którym mamy ogrom możliwości, który tak naprawdę może sprowadzać się do klęski urodzaju. No. Tym samym uczyniłam taką kryptoreklamę mojego konta na Instagramie. Zapraszam. Tam dzielę się moim życiem, przemyśleniami i oprócz tego, że to dla mnie jest po prostu pamiętnik mojej egzystencji, to mam nadzieję też, że dla moich odbiorców zawsze staram się jakoś przemycić wartościowe treści. Powiem Wam, że mam teraz 3 genialne grupy, praktycznie robią pokoje bez podpowiedzi. W Spętani w raju są na finiszu, 0 podpowiedzi. W Nocy w Las Vegas też już kończą 2 podpowiedzi, ale to są praktycznie debiutanci, bo 3 osoby grają po raz pierwszy, a jedna była wcześniej tylko w jednym escape roomie. A w Krwi Wikingów też już są na finiszu i do tej pory wzięli tylko jedną podpowiedź. Taką robotę to ja rozumiem. Chociaż wstyd nawet to nazywać pracą, to jest niekończąca się impreza. Kończąc już tego vloga, a jednocześnie nawiązując jeszcze na chwilę do kwestii firmowych i związanych z finansami, to chciałabym Wam powiedzieć, że w moim lokalu można rozliczać się tylko gotówkowo. Dlaczego?
Ano, wynika to z kwestii światopoglądowych. Jak pewnie wiecie, jestem wolnościowcem. Podejrzewam, że nawet w tym vlogu już to stwierdziłam. No i kwestie ideowe są dla mnie absolutnie najważniejsze. Wolność polityczna, wolność osobista, wolność ekonomiczna, no to jest fundament mojego sposobu myślenia. Jestem przy tym przekonana, że próba wyeliminowania gotówki, transakcji gotówkowych przez system będzie miała dla nas katastrofalne skutki, ponieważ da systemowi politycznemu sprzymierzonemu ze systemem bankowym bardzo duże możliwości inwigilacji naszego życia, ponieważ będzie można z łatwością prześledzić nasze preferencje, to dokąd podróżujemy, z kim się spotykamy, co lubimy jeść, no, począwszy od kwestii trywialnych, a kończywszy na jakichś takich bardzo osobistych, intymnych preferencjach. Oczywiście można by na to odrzec, że już teraz takie narzędzia funkcjonują, jasne, i to jest niebezpieczne, ale eliminacja gotówki, no to już da niebywałe możliwości manipulowania naszymi danymi, sprzedaży, dostosowywania algorytmów do naszych profili psychologicznych. No długo by o tym mówić, więc zachęcam Was do tego, abyście jednak stali na straży gotówki. Rozumiem, że pewnie te transakcje są mniej wygodne, mniej higieniczne, dłuższe, ale tak naprawdę, czy to jest cena, którą nie wypada zapłacić za to, abyśmy chronili za wszelką cenę naszą wolność? Nie mówiąc już o tym, że wyeliminowanie gotówki da nieograniczone możliwości manipulowania systemem monetarnym, co również może mieć katastrofalne skutki. Wystarczy tylko podejrzenie w stronę obywatelki czy obywatela, aby zamrozić mu konto i pozbawić środków do życia. A jednak gotówka daje nam tą autonomię i sprawia, że jesteśmy w stanie przez jakiś czas funkcjonować poza systemem.